No.
Jest rzeczywiście taka walka dwóch demonów, którą, którą masz, nie?
Tak, to bym się zgodził.
To w ogóle twoja historia jest, powiem ci, że no to jest, to jest w ogóle coś takiego nieprawdopodobnego, bo mm, my trochę chełbimy się, mm, mówimy jako też ludzie, którzy słuchają takich w ogóle historii, że historiami, którzy wyszli z toksycznego, destrukcyjnego środowiska, z biedy, no ale, ale te osoby, które wyszły z tego, to wciąż, tak jak ci powiedziałem wcześniej na początku, to są pojedyncze jednostki, bo zdecydowana większość to ludzie, którzy po prostu tam zostali, a my oceniamy tych ludzi tak jak z perspektywy normalnego domu, normalnego dzieciństwa, a nawet jeśli był tam krzyk, zła relacja z rodzicami, bo każdy w pewien sposób się z tym mierzy, ale to jest i tak nieproporcjonalne, nieporównywalne z twoją historią, którą ty musiałeś przejść w ogóle w swoim życiu. Zastanawiam się, czy ten w ogóle hejt i odbiór był w, twoim zdaniem niepor- nieproporcjonalny, że trochę to było za mocne, bo wynikało z tego, że może trochę ludzie po prostu nie rozumieli, kim jesteś i co przeszedłeś w swoim życiu?
Co do ostatniego mojego występku, to tak, tutaj zostałem jakby za bardzo ze mną, ze mną ruszyli, ale to ich jest ich prywatne zdanie, także ja no tutaj nie mogę, ale osobiście wiem, że źle zostałem odczytany i, i za bardzo ze mną e, pocisnęli, jakby ten, może nie pocisnęli, ale uwierzyli w to, że to może być prawdą. E, I tyle, nie? Ale tak poza tym to no, staram się o tym nie myśleć, bo, bo bym zwariował.
Mhm. To jest też ciekawe, że zostałeś poddany.
Słuchaj, łatwiej powiedzieć
No, no.
o osobie, która jest uzależniona, że to jest ćpun jebany alkoholik, skończony egoista, kłamca zajebany, niż popatrzeć na niego jak na osobę chorą. Bo to minie jeszcze trochę czasu, zanim będą patrzyli na ćpunów i na alkoholików, na, tak jak na ludzi, którzy chorują na, na złośliwego raka z, z przerzutami. Yy, prościej jest powiedzieć, gość, który jest pijany, albo naćpany, kurwa, ćpun jebany, skończony, zobacz, co on odpierdala ze swoją rodziną i tak dalej, yy, negując go, niż wezmąc go za osobę chorą po prostu.
No i to jest też, też ciekawe bardzo, że ty byłeś, um, ty byłeś też oceniany przez osoby, które same nie były krystalicznie czyste, w ogóle nie były czyste i trochę bym powiedział, że też z mojego, z mojej perspektywy ludzie tak mają taką skłonność do wchodzenia w taki lincz społeczny, w całkowicie, całkowicie nieproporcjonalny, wręcz obrzydliwy, gdzie bardzo łatwo jest kogoś ocenić, obrzucić błotem, no samemu nie mając w ogóle czystego sumienia.